Gmina Tczów pozyskała duże dofinansowanie z Polskiego Ładu. W piątek podpisano umowę na modernizację oczyszczalni ścieków i wykonanie przyłączy do kanalizacji. Budynek oczyszczalni wybudowano w dwa tysiące dwunastym roku.
Na dzień dzisiejszy została nam tylko jedna miejscowość do skanalizowania. Oczywiście też już mamy, mamy tutaj do zrobienia projekt na kanalizację na tej jednej miejscowości, jednym sołectwie i też będziemy w przyszłości starali się pozyskać środki. Jeszcze raz wspomnę, kwota osiemnastu milionów, z czego dwanaście milionów sześćset to są środki pozyskane z Polskiego Ładu. Ale to nie tylko środki na kanalizację, na oczyszczalnię ścieków. Niedawno podpisywaliśmy kwotę też z Polskiego Ładu, dwa miliony osiemset na remont trzech dróg. Teraz jeszcze kończymy przetarg, przetarg na modernizację hali.
W ciągu ostatnich dwóch lat gmina Tczów pozyskała osiemnaście milionów złotych ze środków zewnętrznych. dwanaście milionów złotych pochodzi z Polskiego Ładu.
Gminy pozyskują pieniądze, których do tej pory nigdy nie mogły pozyskać. Wręcz dziesiątki lat trwało pozyskanie takiej ilości pieniędzy, które dzisiaj trafiły w ciągu roku czy dwóch do poszczególnych gmin. I to nie tylko w gminie Tczów, ale tu trzeba gminę Tczów bez wątpienia pochwalić za wielkie zaangażowanie, ale i też skuteczność.
Inwestycja związana z modernizacją oczyszczalni ścieków będzie kosztować pięć milionów złotych.